Cześć, witam Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz. W końcu program o N B A, o koszykówce N B A, bo dzisiaj mamy wielki finał N B A Cup, tego pucharu, który, y, nie jest aż tak, y, popularny jak ten w zeszłym roku, kiedy w finale był LeBron James. Mówi się o tym, że, y, to jest wielki niewypał, y, tak, taki marketingowy, y, N B A. Ja bym się tym w ogóle nie przejmował, tak jak nie przejmuję się wcale tym, że, y, w-, na przykład w Polsce nie ma jakiegoś, y, wielkiego zainteresowania koszykówką. Oczywiście z-, teraz wzrasta, jest Jeremy Sochan, kiedyś, y, był wielki boom, ale można powiedzieć, że to się tak nie rozrosło i gdzieś tam nie spożytkowaliśmy tego sukcesu choćby polskiej reprezentacji. I ogólnie rzecz biorąc, nadal jest to niszowy, y, zainteresowanie tym sportem jest dość niszowe, chociaż coraz więcej grup na Facebooku, na Twitterze, coraz więcej ludzi się to jakby interesuje, ale to jest, y, taka bańka, mi się wydaje, że to takie ogólne zainteresowanie w Polsce jakoś mocno nie wzrosło, ale ja bym się, tak jak mówię, tym nie przejmował i to nie jest dla mnie wyznacznikiem i nie jest dla mnie w ogóle ważne. Więc nie przejmuję się też tym, że mniejsze jest zainteresowanie tym N B A Cup, chyba że w kontekście tego, że kiedyś tego pucharu zabraknie, a jednak fajnie, jak w sezonie regularnym mamy coś takiego innego, y, taką odskocznię. Ja od samego początku sezonu mogę powiedzieć i narzekam na kalendarz, że codziennie jak patrzę, jakie są spotkania N B A, nic mi nie pasuje, nie pasują mi te mecze, nie podobają mi się te pary, nie podoba mi się ten kalendarz. Co roku jakby było więcej tych hitów, codziennie coś mogłem, y, konkretnego, y, obejrzeć, a teraz jednak szukam tych meczy, jest pięć sześć spotkań i żadnego ciekawego. No taka jest tutaj moja prawda koszykówki i tak ja to widzę i, i nie potrafię oglądać też, y, każdego meczu i też ta koszykówka teraz jest ostatnio taka, te rzuty z nieprzygotowanych pozycji są oddawane i to trochę może denerwować, bo i tak wpadają te rzuty ostatecznie, y, na dość dobrym procencie, ale denerwuje to, że jest coraz mniejsze przygotowanie do rzutów, że często są odpalane i po prostu jak komuś idzie, to, ta, to są rzuty oddawane z każdej pozycji, ale idzie. Yy, obrona jest na dość dobrym poziomie. No, ostatnio mieliśmy kilka fajnych spotkań. Fajny jest ten cup o tyle, że mamy też fajny finał. Yy, Milwaukee Bucks nigdy nie przegrali jeszcze w pucharze, yy, w grupach, a no i teraz grają, yy, grali z Atlantą w półfinale i sobie bez problemu poradzili. Damian Lillard, y, z Giannisem Antetokounmpo po bardzo słabym początku, przede wszystkim Doc Rivers, mocno krytykowani byli. Milwaukee zaczęli bardzo źle sezon od mocno minusowego bilansu, a potem z każdym kolejnym, y, dniem, tygodniem grali lepiej i na ten moment można powiedzieć, że to jest jedna z mocniejszych ekip na wschodzie i ja się bardzo cieszę, bo to, co hejterów ma i też oczywiście, y, Doc Rivers, y, jego Możemy go krytykować, ale to, co często ta konstruktywna krytyka często ludziom miesza się po prostu z hejtem i po prostu każdy kibicuje też mu, że albo że wcześniej czy później mu coś nie wyjdzie, bo tak było w historii. To mistrzostwo ciągle jest podważane, że było, że to był samograj ten Boston Celtics w dwa tysiące ósmym roku. No ja się z tym też nie zgodzę. No ale no taka jest prawda, że w finałach, w półfinałach gdzieś tam zawodził, najczęściej przegrywał, kiedy jego ekipa prowadziła trzy do jednego w serii. To wszystko się zgadza. Też źle zaczął, przejął Milwaukee, kiedy poprzedni coach naprawdę dobry bilans osiągnął z tą drużyną. Griffin, a zastąpił go Doc Rivers i zaczęło się to fatalnie tam. Naprawdę nie, nie wyglądało to dobrze, drużyna zaczęła przegrywać i, i ten sezon już wszyscy spisali ich na straty na samym końcu Doc Rivers i, i Milwaukee się podnieśli, zaczynali, zaczęli wygrywać te mecze, chociaż można powiedzieć, że wschód jest y, słaby y, i te mecze nie do końca y, stanowiły problem dla Milwaukee, ale no jednak oni byli na samym dnie, a teraz są y, coraz wyżej i, i bardzo fajnie, że Lillard y, z Giannisem, przede wszystkim Giannis tutaj gra na poziomie M V P, jest trzeci w tym głosowaniu w wyścigu o tą statuetkę. Na pewno razem z Jokiciem tutaj robią niezły popłoch w tym sezonie. Jeśli chodzi o statystyki, są na pierwszych dwóch miejscach, jeśli chodzi o punkty. No Giannis jest liderem N B A, jeśli chodzi o punkty. Dobrze wiemy, że on nie umie idealnie rzucać, ale jeśli chodzi o atak, jest nie do zatrzymania, gdy wjeżdża pod kosz. W tym sezonie jest mocno zmotywowany, widać, mówi też o tym, że chce zdobyć to M V P, że to jest jego cel. Już ma dwa na koncie, czy zdobędzie trzecie, zobaczymy. Na razie Jokic w tym wyścigu jest wyżej, ale na samym końcu Milwaukee może mieć lepszy bilans niż Denver Nuggets, tak się może skończyć, bo oni nie dość, że zaczęli lepiej grać, to też zdrowie też ostatnio im pozwala na to, żeby grać w całym, żeby wreszcie grać w pełnym składzie, bo Doc Rivers tylko w jedenastu meczach mógł skorzystać z Lillarda, Giannisa i Khrisa Middletona, który ostatnio wrócił. I, i tak jak powiedzieli w podcaście między Rondą a Palmą, zdecydowanie zgadzam się z nimi, że takim glue guyem, takim naprawdę klejem, plastrem, klejem takim w drużynie jest jednak Khris Middleton, że on nawet nie musi generować jakichś rzutów w ataku, być nie wiadomo jaki, ale w obronie w miarę daje radę, ale przede wszystkim jest takim no, łącznikiem i on tutaj był bardzo potrzebny, ten takim był glue guyem, no i faktycznie wrócił do gry i już Milwaukee nie przegrało. Od trzech spotkań wygrywa mecze, a na ostatnie, ostatnie dziesięć meczów także chyba siedem czy osiem wygranych. Oni ogólnie grają bardzo dobrze i to jest mocne przetarcie i ten finał to jest taki test, prawdziwy test dla, dla Doca Riversa i Milwaukee Bucks, bo spotykają się jednak z drużyną Oklahoma City Thunder, która ma bilans dwadzieścia do pięciu, to jest najlepsza drużyna w N B A na zachodzie. No w N B A nie, bo jest Cleveland Cavaliers, jest Boston Celtics, ale naprawdę to jest drużyna, która tutaj jest najlepsza na zachodzie, która jak nie dojdzie do finału, to będzie zawód. Oni chcą być w wielkim finale z Boston Celtics i tak wychodzi na to, że tak może to wyglądać. I oni tutaj są faworytem, pięciopunktowy mecz oczywiście rozgrywany na neutralnym terenie w Las Vegas. Tutaj każdy chciał grać i to jest wielka scena i to jest takie wielkie przetarcie i może pierwszy test Oklahomy, żeby tutaj zdobyć coś, pierwszy ten N B A Cup, żeby wygrać ten puchar, bo wiadomo, że Milwaukee chce z Dociem Riversem, z Giannisem, który jest mocno zmotywowany, i Damian Lillard, który gra świetny sezon. Naprawdę gra bardzo dobrze, chociaż te propozycje transferowe, jakie tam były podane za San, do San Antonio, za Jeremiego Sochana, za tą całą młodzież, to były śmieszne i za te piki, bo po prostu San Antonio nigdy do tego transferu by nie doszło, ale to tak na marginesie, chyba nikt tego nie brał na poważnie. Ale musiałem o tym wspomnieć, bo tak mi tutaj się przypomniało. To będzie świetne przetarcie dwóch najlepszych ekip w tym momencie na, na wschodzie. Po prostu Milwaukee zasłużyło na to, żeby być w tym finale, tak samo zasłużyła drużyna Oklahomy, najlepsza na zachodzie. Oni w półfinale pokonali Houston. Houston chwilę wcześniej ich pokonali w lidze sto dziewiętnaście sto szesnaście, ale ostatecznie w tym meczu kilka dni temu jednak Oklahoma była zdecydowanie lepsza. W ogóle Oklahoma wygrywa wszystko ostatnio. Ma, nie wiem, pięć zwycięstw z rzędu. Właśnie wcześniej mieli tą porażkę z Houston Rockets minimalną, ale teraz wydaje się po tym meczu ostatnim, że no idą jak po swoje, idą po... Tylko ich interesuje na pewno zwycięstwo. Shai Gilgeous-Alexander pewnie chciałby statuetkę M V P, zdobyć tego pucharu. No ten mecz dzisiaj o drugiej trzydzieści czasu polskiego. Na pewno możecie go obejrzeć, jeśli macie Canal Plus, jeśli nie, to w League Passie albo na jakichś tam streamach, nieistotne. Ważne, żeby ten mecz obejrzeć, bo to jest bardzo fajny mecz, finał tego pucharu i zapowiada się naprawdę ekscytująco. Ja już się nie mogę doczekać tego meczu. Co prawda będę w pracy, ale obejrzę go zaraz po pracy z samego rana jutro, jak wrócę, a w nocy prawdopodobnie też będę śledził to spotkanie i gdzieś tam słuchał, tak jak często to robię. No na pewno bardzo ciekawy mecz. Nie ma, jak wiecie doskonale, Cheta Holmgrena, czyli wysokiego, najlepszego gracza Oklahomy, ale świetnie zastępuje go od powrotu Isaiah Hartenstein, gościu, który przyszedł z Nowego Jorku. Tutaj świetnie zbiera piłkę, jest takim zdecydowanie bardzo ważnym gościem w strefie podkoszowej. A oprócz oczywiście Shaia, który już rzuca ponad trzydzieści punktów, trzydzieści jeden nawet ponad punktów na mecz, jest trzecim strzelcem tylko za Giannisem i Jokiciem. Wydaje się, że on może wygrać tą klasyfikację, że on idzie, po prostu zaczął trochę słabiej i teraz rzuca w każdym meczu coraz lepiej. Ostatnio wygląda jak gracz na kalibru M V P, najlepszy w lidze. No jest świetny, po prostu w ataku, w obronie rzuca trójki, mało, mało traci piłki, rzuca za trzy punkty. No już nie mówię, jak gra za dwa punkty i jakie ma wjazdy pod kosz, bo to jest zdecydowanie czołówka ligi. No Shai w zeszłym sezonie Oklahoma trochę zawiodła, mieli najlepszy bilans, a w playoffach trochę zawiedli przeciwko Dallas. Wydaje się, że teraz mają wszystko, żeby jednak tutaj wygrać całą konferencję zachodnią i też ten puchar, bo tutaj będą faworytem oczywiście z Milwaukee. Ja nie powiem, że tutaj zazwyczaj jestem za Oklahomą, ale tym razem jednak gdzieś tam za tym Dociem Riversem i za Milwaukee Bucks jestem minimalnie, ale przede wszystkim jestem za tym, za dobrą koszykówką, za tym, żeby to był dobry mecz, żeby tutaj nie było za dużo błędów sędziowskich przede wszystkim, żeby to był mecz zacięty. Tutaj oczywiście Shaiowi będzie pomagał, no, pomagała cała ekipa, tam jest tylu świetnych skrzydłowych, że to jest drużyna, która jeszcze ma też przyszłość niesamowitą, bo co rok w drafcie mogą kolejne piki, kolejnych świetnych graczy wyjmować w drafcie, a w tym są naprawdę dobrzy. Świetny sezon J-Duba Williamsa, on tutaj ponad dwadzieścia jeden punktów na mecz, gdzieś tam ktoś go porównywał do Jalena Browna, no bez przesady, tak nie uważam, że to jest już, już poziom Jalena Browna, jednak M V P finałów, ale gdzieś tam naprawdę świetnie wygląda J-Dub, Jay Williams. Tutaj mamy kolejnych Williamsów, jeszcze dwóch, mamy jeszcze świetnych Isaiah Joe, mamy naprawdę, mamy Walkera, mamy naprawdę tutaj świetnych graczy, mamy Caruso przede wszystkim z ławki, gościa, który nie generuje punktów, jakichś statystyk nie robi, ale jest bardzo ważny, też jest takim glue guyem dla Oklahomy, tak jak tam Khris Middleton. Ciekawy jestem tego spotkania bardzo, tylko jeden mecz dzisiaj w nocy, ale konkretny przynajmniej. I to jest kanał Piłka i Kosz. Wreszcie zapowiadam mecz koszykówki N B A, mecz finału Pucharu. Za chwilę może jeszcze jakieś plotki, coś tutaj wspomnę, bo dawno mnie nie było, więc będzie trzeba tutaj jeszcze coś wspomnieć, żeby może przyciągnąć także nowych widzów. Zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zalajkujcie albo komentujcie, to mocno zawsze podbija algorytmy, tym bardziej, że ostatnio mnie nie ma ani na żywo, ani żadnych filmów nie nagrywałem, więc mo- może tutaj ten film gdzieś tam nie dotrzeć do dużej liczby yy, słuchaczy czy oglądających, bo po prostu za rzadko ostatnio nagrywam i zaraz te algorytmy gdzieś tam wyrzucają yy, z tej czeluści i nie ma mnie i nikt nie widzi. I taka jest rzeczywistość.
Trzeba robić regularnie. Chciałbym robić częściej, ale ostatnio po prostu praca nie pozwala i nie, nie, nie dało się tego zrobić. Bardzo fajnie, że Giannis przeciwko Shaiowi zagrają w finale. Fajny, fajny będzie to finał, ale mam nadzieję, że kolejne dni też y, y, będą także ciekawe mecze. No wrócił Kevin Durant, nie? Mój ulubiony zawodnik. On miał tą przerwę dwu, trzytygodniową. Fajnie, że wrócił na święta, że będzie tutaj grał w Phoenix i był bardzo potrzebny jednak tej drużynie. Jak go nie było, było widać, że Phoenix, co prawda świetnie poukładana przez Budenholzera, świetnie dzielą się piłką, jest bardzo dużo podań, ekstra pasów. To wygląda naprawdę nieźle, ale defensywnie przede wszystkim jak nie było Duranta wyglądali słabo, bo Durant jest najlepiej blokującym tej drużyny i takim właściwie centrem, z Nurkiciem oczywiście, bo Nurkic pod koszem tam zbiera te dziesięć piętnaście piłek, kiedy gra. W obronie czasem nie dojeżdża, jest wolny, wiadomo, w ataku także, ale gdzieś tam zbiera te piłki chociaż, ale Kevin Durant był bardzo potrzebny tej drużynie. Znowu nie było Bradley'a Beala, no i to jest też problem, że ta trójka Booker, Beal, Durant grają za mało meczów, żeby oni tutaj liczyli się w walce o tytuł, żeby byli kontenderem i szkoda, bo bardzo kibicuję Durantowi, chociaż tak jak on kieruje swoją karierą, to można go nie lubić, bo ja jestem oczywiście, podziwiam jego talent, uwielbiam jego grę, jego styl, ale jego zachowanie, jego podejście do gry, jego zachowanie czasem na boisku, czy przede wszystkim te zmienianie klubów, bardzo mi się nie podobało, ale jednak został u mnie tym ulubionym koszykarzem i gdzieś tam nie mogę znaleźć teraz tego nowego, więc jestem bardzo rad, że wrócił po kontuzji i że można oglądać ten mecz z Utah Jazz. Będę musiał obejrzeć, wrócić do niego. Na pewno oczywiście sporo by można było mówić o Filadelfii, bo można by było się z nich śmiać, albo można też płakać, bo McCain świetnie zaczął sezon, szedł po Rookie of the Year, ale niestety ciężka kontuzja, nie wiadomo kiedy wróci do gry. Paul George gra fatalny sezon, Joel Embiid nigdy nie był tak, no, kontuzjowany był często i niezdrowy prawie zawsze, ale aż tak fatalnego sezonu nie miał nigdy. Jeszcze lepiej, żeby się nie odzywał, bo jak coś mówi, to zawsze mówi źle i bez sensu nie gra. Philadelphia będzie walczyła o play-iny, tak to wygląda w rzeczywistości i nie wiadomo, jak Maxey sam ciągnie tą ekipę i ma tego dość na spotkaniu, wyzwał Embiida, potem Embiid się na to obraził, no po prostu cyrk na kółkach. Kto by się spodziewał, że ta drużyna tak będzie wyglądać, a ostatnio przed sezonem jeszcze Paul George się, się śmiał, że Clippers to nie była poważna drużyna, że wreszcie będzie walczył o tytuł. Na końcu Clippers na przykład wczoraj rzucają sto czterdzieści cztery punkty, do przerwy już osiemdziesiąt jeden punktów rzucają Utah Jazz i grają świetnie z Hardenem w tym sezonie, na pewno dużo lepiej niż Philadelphia i to jest taki pstryczek w nos Paula George'a. Zresztą tam, gdzie on przechodzi, te transfery zawsze są złe, ci zawodnicy świetnie grają, co przechodzą za Paula George'a.
Albo te piki też świetnie się potem sprawdzają, bo przypomnę, że on przechodził do Clippers i dzięki temu odchodził Shai Gilgeous-Alexander do Oklahomy. Wiecie, kim się stał, właśnie o nim opowiadałem, a, a potem Clippers zostało zostawione przez tego Paula George'a i odszedł sobie do Filadelfii. Jeszcze ich wyśmiał, że to nie była poważna drużyna, zgarnął kasę, a oni stracili całą przyszłość, bo za tego Paula George'a oddali no dosłownie dziesięć lat przyszłości. To jest niesamowity, największy błąd i będzie się o tym mówiło, to jest dużo większy błąd niż ten transfer kiedyś Brooklynu po Garnetta, Paula Pierce'a z Boston Celtics. No o tym będzie się na pewno sporo mówiło. Lakersi wyglądają fatalnie, LeBron James się zestarzał, no to też jest temat do dyskusji i także oczywiście Curry. No i Durant, no bo przecież ostatnio był kontuzjowany. No jednak na początku sezonu zaczęli świetnie, ale kiedy już nie są tak młodzi, no to jednak zdrowie już nie pozwala, żeby kontynuować, żeby cały sezon tak tańczyć i oni mają teraz duże problemy. Durant wrócił po kontuzji, Phoenix może będzie wyglądało lepiej, zobaczymy, czy wróci Bradley Beal, ale LeBron James też sobie odpoczął kilka meczy i zaraz zagrał świetny mecz. No i właśnie tutaj w kontekście Lakersów jeszcze Bronny James, bo nie wiem, czy ktoś mnie skrytykuje za to, że będę o nim mówił, ale jednak Bronny James zagrał na trzydzieści punktów w G-League mecz, pokazał, że potrafi grać w koszykówkę. Co prawda z dużo mniejszymi, dużo mniej poważnymi graczami niż w N B A, ale jednak pokazał, że ma ten skill, że może gdzieś tam się przebije, że jest mu niezwykle ciężko przy takiej krytyce, przy takim, przy takim, kiedy wszystkie światła padają na niego i każdy się interesuje każdym jego krokiem, każdym jego gestem, wszystkim. Bronny James nie jest na pewno mu lekko. Cieszę się, że zdobył te trzydzieści, tam chyba jeden punktów, trafił pięć trójek czy coś takiego. Miał mało strat, świetny mecz Broniego w G-League, wygrana jego drużyny, fajnie. Wolałbym, żeby grał jednak dla Lakers, wzięli go w drafcie, ale chyba nie jest gotowy, żeby grać. Widzieliśmy, jakie dostawał te minuty, to no, wyglądało to nie najlepiej. Ale no, Lakersi wyglądają ogólnie źle i nie wiem, czy tutaj nie powinni coś postanowić. Oni oczywiście nigdy tankować nie będą, bo to jest taka drużyna, ale Davis gra naprawdę jeden z najlepszych sezonów w życiu, a, a to nie przekłada się na zwycięstwa, bo nikt poza nim nie gra dobrze. No jeszcze Dalton Knecht, świetny debiutant z numerem siedemnastym wybrany, ale Reaves gra średnio, LeBron James się jednak postarzał, D'Angelo Russell z ławki, no ma, ma przebłyski jak to Russell. No tutaj ta drużyna idzie donikąd, ale już o tym wiedzieliśmy przed sezonem, oni postawili na marketing, na pieniążki, na LeBrona Jamesa. To nie wygląda dobrze, no? Bo LeBron James też mówił już przed sezonem, że tutaj na mistrzostwo już nie liczy, no jak te, on już też do końca nie wierzy, to, to nie wygląda dobrze. Ostatnie mecze po świetnym starcie Lakersów wyglądają dramatycznie w wykonaniu Los Angeles Lakers i J J Redick Ma niezły orzech do zgryzienia i widać, że to jest jednak często debiutant coach, często popełnia śmieszne błędy, decyzje. No zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie u Lakersów. Minnesota się trochę rozkręciła ostatnio, no i właśnie, i grała właśnie z San Antonio Spurs i w tamtym meczu Jeremy Sochan miał siedemnaście punktów, piętnaście zbiórek, już wyszedł w pierwszej piątce, no ale czternastoma punktami wygrała drużyna z Minnesoty, oni grają coraz lepiej. Są jednym z kontenderów zachodu, na pewno jedną z najlepszych drużyn, tylko muszą jeszcze trochę sobie razem pograć, ale defensywnie wyglądają świetnie ostatnio. Lepiej niż z Townsem jednak wyglądają właśnie z tym Juliusem Randle. No a Nowy Jork też tam świetnie, fajnie wkomponował Karl Anthony Towns i to jest jedna z takich moc-, mocniejszych drużyn. Ostatnio Mikal Bridges zagrał pięćsetne spotkanie z rzędu. To jest yy, ostatni taki wyczyn, chyba w osiemdziesiątym trzecim roku ktoś miał. Więc naprawdę niezły wyczyn Mikala Bridgesa, ale pewnie Tom Thibodeau, grający nawet po czterdzieści siedem minut tym Mikalem Bridgesem, w końcu go dojedzie i w końcu ten Bridges odpocznie sobie, złapie kontuzję. No oby nie. No już tutaj nie będę się rozkręcał i dalej gadał. To był ka-, to był program o, o koszykówce N B A, przede wszystkim o tym finale, który dzisiaj czeka nas o drugiej trzydzieści w nocy czasu polskiego. Mecz pomiędzy Milwaukee Bucks i Oklahoma City Thunder. Dwie najlepsze drużyny w kapie i ostatnio najlepiej grające. I fajny finał. Pojedynek Shaia i Giannisa Antetokounmpo. I tak na to Was zapraszam i zachęcam do oglądania także kanału Piłka i Kosz. To był kanał właśnie i to było o nagraniu N B A. Pamiętajcie o kciukach w górę, jeśli Wam się oczywiście podobało i oczywiście komentujcie zawsze. Będzie mi miło Wam odpowiedzieć na każde z Waszych pytań. A teraz już kończę i wrzucam ten materiał do sieci. Kanał Piłka i Kosz, koszykówka N B A. Hej, hej, tu N B A, jak to kiedyś wołał pan Szaranowicz, a teraz już kończę i wrzucamy materiałek do sieci.